Witam was serdecznie, ja jestem PrakeroCoMaSkilaZero, a ze mną jest eu4ya i we dwójkę sobie będziemy grać tutaj takie meczyki w trybie skrzydłowy. Siema eu4ya.
Siemka, siemka.
No i czekamy sobie teraz na meczyk, zaraz nam wylosuje. Jestem ciekaw bardzo, jaka mapa nam wejdzie tym razem.
Jakiś leszczy.
Najlepiej.
Ale mi grę. Nie, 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 ale mi gretnie coś.
Ale piękna główka weszła.
Ja mu zaraz na matkę wjadę.
Dobra, o, zabiłem jednego na dole, drugi jest przy tej. Przy wejściu, przy tych drzwiach po prawej stronie na górze. O. Pięknie. 28 sekund runda tylko zajęła. Wow.
Jej! Na respie był.
Wow. Z bullpipem, czy jak to tam się nazywa? Czy z augiem, sorry. Z augiem na respie jest kampi. Więc uważaj tam. Nara. <laughs> Co masz za pistolecik? Z Virtus Pro pistolecik masz, czy co to masz?
No, możesz sobie podnieść.
Uuu.
Fan!
No proszę. Spoko.
Chodź tu. Chodź tu. Na tej gry, na górze, na górze. Wyżej, o tu, no. G.
Dobra, bo ja mam pakę, tak? Skubany jest tutaj przykitrany.
Dzień dobry!
<laughs> Kominiarz. Wow, już coś. Dobra, trafiłem. O kurde, full auto mi weszło pierwsze.
O to chodzi.
I 4 hapa. Ja muszę tutaj bezpiecznie teraz.
Na respie jest, frajer siedzi.
No to pakę trzeba podłożyć i niech se siedzi, łajza. No.
Na pana.
<laughs> Ładnie. Ło! Ale ci weszło ładnie, dwie bańki.
Magiczny styl.
Chłopaki już mokro w gaciach mają. <laughs>
Aha, kurwa. Smarują dupska.
Tak samo się.
Wchodzą na dole od tego. Od parteru na górę po tych schodach.
Czekaj. Ja mu plecki robię. Dobrze.
Okej. Dało się. Dobra, jestem przy pace. Wow, a za WP się z respa chyba kampi, wiesz?
Dawid.
Tam od siebie. No ale to on musi podłożyć pakę, także jeszcze ma 45 sekund ma jeszcze gość.
Kurwa. Kurwa, nie lubię tak stać z dupy.
<laughs> 25 sekund, ale gdzieś on idzie tu już. Jaki tempak. <laughs> Jaki gość. Dobra, ja się tu kitram, czekam. O.
Drzwi na dole?
Okej.
Jeszcze jeden gdzieś. Chyba dwór gdzieś tu słyszałem.
Papa! I wygrany meczyk. Wygrany pierwszy meczyk. W trybie skrzydłowy. Prakero i eu4ya, wiadomo. Znaczy, przepraszam, Prakero co ma skilla 0, bo to jest bardzo ważne. Te skilla 0 trzeba podkreślić dwa razy. O, ładnie.
Mnie zaskoczył, no.
No, chyba ty jego. <laughs> Ale się chłopak zdziwił, no. <laughs>
Dobry.
No nie. Tylko zdążyłem dobiec, widziałem typa i tylko <laughs> od razu mi się slow motion włączył, kurde, jak twoje kule go przeszywają na wylot. <laughs> Nie zdążyłem.
Zawsze przeszywają na wylot.
<laughs> Dobra, jeden załatwiony.
Gdzieś jest tam w dole, czy na górze?
Jak podłożysz pakę, to się dowiemy, gdzie jest. <laughs> Gdzie tutaj?
O kurwa!
No i to jest właśnie euforia, no. Nie da postrzelać. <laughs> No i pięknie. Dobra, ja tutaj pójdę od drzwi. Idzie, tu jest jeden, widziałem typa. O, idzie drugi tutaj, dobra.
Drugi masz w domku, jak będzie albo tam, gdzie ten, co zrobiłeś. No, on był za tym domkiem jakby. No teraz może być wszędzie.
No dobra. Się kitra, bo tam paka jest.
Ale go przygwoździł.
<laughs> Na schodach kampi. Dobra, tu drugi. Jeden za... Aj, plecy. Dwóch na plecach, z 50. O, ładnie. Zabieraj tę czwórkę. <laughs> No to hop.
Co ty już GG? <laughs> Już na koniec? Już pograne mają, kurwa, Prakeru się wyjaśnić.
No ja już wiem, już odpaliłem haksy, także... Dobra. To... No. <laughs> No chyba GG się sprawdziło w tym przypadku. <laughs>
Aha. Drugi prawo. Dobrze!
Weszło. Dobra, ja przy pace będę. No nie, no euforia, no. Co ty wyprawiasz?
Euforia ma styl.
No, ja idę tutaj na długą.
No kurwa! Dwóch tam z długiej będzie. No, tutaj wyjdzie na...
O. Aj, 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 aj.
Kurwa, w chuj, zajebiście.
Tamten ma chyba WP, jak dobrze pamiętam. O, jest, jest, jest. Lewo! Dobrze!
Haha! Weszło pięknie. Jak nie ja. O, uwaga, plecy. Coś tu widziałem. No, pięknie. No, jak się rozegramy się, to już zupełnie inna zabawa jest, nie? Na początku tak drętwo, a później to...
Nie, no tak, no to zawsze jest sztywna ręka na początku.
Dobra, idę na tą długą tutaj do tunelu.
O, dostał pestunie!
No. 7-1.
Strasznie musiało go to zaboleć.
Oj, bardzo. Myślę, że nawet nie poczuł, jak dostawał.
No.
O, teraz ciekawsza strona.
To jak taki dobry fiut w dupę z porządną dawką lubrykamentu.
No właśnie. <laughs>
<laughs> Wchodzi niezauważony.
No. Oj, oj, oj. Ale bąk poszedł.
O, Champs-Élysées. Dobry.
Weszło. 7 HP.
Obity, mocno. Dobry.
<laughs>
O!
9-2. 9-2. Wow, kurde. Musiałem się podrapać po ręku i na tej rampie na górze był. Sorry. Chyba się minęliście. <laughs> Ale dostał.
O to chodzi.
Człowiek od razu mu prąd wysiadł. Od razu.
<laughs>
<laughs> Kurde, jak mnie trafił. Tu z pistoletu z tłumikiem mnie trafił. Po prawej, tu. Ale pięknie. Te kule twoje były szybsze od jego myśli, na pewno.
Moje kule są najszybsze w mieście.
<laughs>
I się widzę!
O, panie! O, sorry. Ale mnie tutaj. No i pięknie, 3-0. 3-0, prakero to ma skilla 0. Dobrze.
To poczekaj.
Ale pakuję za tym. Za tym silosem całym i tam stoję.
No.
Jest jeden po lewej, w tych drugich drzwiach i w prawych też jest.
Dobra, no spokojnie.
Dobra, załatwiony jeden.
Nie, nie pikuj, już schowaj się. Ale mocarz!
Dobranoc. <laughs> Ale oni się wystawili, wiesz, jeden z jednej strony, drugi z drugiej niepotrzebnie, bo akurat widziałem ich głowę, więc łatwo było trafić.
Ale on jest mocarny. 50 mniej ma. Drugi ma 50. Plecy, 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 od okna.
Ale weszło! Za tym metal, o tutaj, po lewej stronie. Nie, nie, na dole, o, za tym, o tu, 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 tu był. Więc pewnie tam się wcelował, albo za tym jest wynalazkiem. O, i jeden na górze. Drugi.
Kurwa!
Ajajaj.
Usrałem to.
<laughs> Dobrze było. Idę do ciebie. Dobra, jeden, a drugi tam w tych drugich tych drzwiach. Dobra, pójdę dołem.
Idę plantować. Poczekaj, poczekaj.
Dobra, osłaniam.
On jest na nejda.
Na prawej, po prawej stronie w prawe przejście. Kurde, ale trafiłem go dwa razy.
Pójdź nożem.
Wow, <laughs> ale poszła. Chyba się na dwie rozdzieliła ta kula.
<laughs> To jest kurwa refleks szachisty.
<laughs> Już myszka sama nacisnęła, bo bała się.
Tak. Sama chodzi ręka, sama chodzi.
No właśnie.
Sami giną.
Dobra, małe drzwi są. Jeden małe drzwi, uwaga.
Małe, małe, no.
No.
Bardzo ładnie. Tam była paka w małych drzwiach.
Tak? Dobra. Okno. Schodzi na dół z okna, uważaj, pod dużymi drzwiami będzie schodził do ciebie.
Dobrze!
Uhuhuhu. Weszło. Jednak nie poszedł. Wolał poczekać. Kurde. Duże drzwi. Po schodach. Trafiłem go, ale malutko.
Ale ładnie dostał. 9-3. Ciekawe jakie tytuły.
Lowca.
Znowu jestem Sokolo Oko, 100% strzału w głowę, no ciekawe.
Patrz, kuku, ale znowu łowca nagród.
<laughs> Ja nie wiem, jak oni mi to liczą, ale ja tam nie widzę, żebym z jakiejś głowy trafiał.
Jest to nam pisane.
O, srebro 3 mi wpadła, wyższa ranga, wow.
Patrz, synek. Teraz się zaczną przeciwniki dopiero.
No, teraz będzie 9-3 dla przeciwników.
<laughs> Może tak, że nie będzie.
Dymny granacik i baka.
Odchodzi. I w mordę im od razu. Bardzo ładnie.
<laughs> Dobrze. Skupili się na tobie, ja zdążyłem pakę podłożyć, jak uciekałeś, to załatwiłem jednego drugiego.
O to chodzi właśnie, to jest ten styl.
Dobrze.
Byłem przynętą.
No, wiem, widziałem. <laughs> O. O kurde, widziałeś to?
Dobre, dobre.
Ale weszło, w życiu bym się nie spodziewał. Aj, sorry. Padł mnie zemką przy tym. Na spawnie jest. Ło, ale pięknie, weszło.
Ale kosa wpadła. Ta plecy. Ma digla jest jednego.
Kurde.
Dobrze.
Dobra.
Dobrze. O, drugi u mnie.
Tak, tak, idę właśnie.
Po cichutku, nie spieszy się, nie roi.
Dobra. Idzie do paki. Słyszę, jak chodzi. No i pięknie. Idę im od dupy. <laughs> Od tyłu dostał kulkę jedną po nim.
Nice.
4-4. 4-4. Kurde, 8 fragów, to w dwóch meczach tyle robię. <laughs>
<laughs>
Drugi tutaj, no. Ładnie.
Kurwa, chuj.
Ładnie. Zdążysz. Chyba. Ty, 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 ty.
No już
Jest. Jeszcze jest jeden, jest. Uciekał na długą tam. Ja mam do rozbrajania, więc ja szybciej rozbroję. Patrz!
Nice.
<laughs> Ja pierdzielę, dobrze, że kupiłem to do rozbrajania.
No.
Uff.
Schowaj się, schowaj, nie podłożę.
Okej.
Nie, nie, nie! O to chodzi. Brawo.
<laughs> Wow, na dole, tu dołem idzie jeden.
Schowaj się.
Kurde, już nie miałem jak uciec. Skałacha mnie zabił tam przy samochodzie od dołu jak idzie, o tutaj właśnie w lewo, no. Pięknie. No i pięknie.
Czy. Dobra, ja ostatniego grałem.
Dobra, spoko.
No, także dzięki za giereczkę. O, ja znowu łowca. A ty?
No.
A nie, myślałem, że będziesz sokolorko.
Łowca nagród, ja to jestem ninja, za najmniej głośnych kroków. <laughs> Dobrze.
No, srebro 4.
No widzisz, ja trójeczka, a ty czwóreczka. Dobrze, można sobie, wiesz, można sobie czasem coś tam zagrać.
No, a jak najbardziej. Dobra, to
No, to dzięki.